Okej, witam z tej strony Dez55 i udowadniamy, że można zdobyć wszystkie 11 kartek. Proszę bardzo.
Tak jest, ja Voltrix22 jako Moc Trójcy, my dwaj plus jeszcze nasz kumpel Leszcz. I właśnie udało nam się dopiero 11 tych głupich kartek zdobyć, fuck yeah.
Jezu, nie słuchajcie ich, wycheatowali je i tyle.
A, odezwał się majster, który kuźwa zostawia przyjaciół, olewa coś.
Ta jasne. A Des poświęcił się, żebyśmy wygrali. Des był...
Ale szczerze, rozdzieliliśmy się.
Ta, ale kto nam przyłaził ciągle i tego bydlaka ściągał?
Kuźwa, przez dłuższy czas był za mną ciągle, więc mieliście spokój. Zdobyliście 5 kartek, ja 6. A dokładniej to ja zdobyłem...
No właśnie.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, 5 zdobyłem.
6 kartek nierówno finałowych.
Ty, Voltrix, chyba 3 wziąłeś i chyba resztę Leszczu.
No a ja finałową zdobyłem.
No.
Akurat szczęście trafiłem na samolot.
Ta jest najcenniejsza. To jak wychodzimy, czy co?
No to by było na tyle. To z tej strony była Moc Trójcy oraz Leszcz. Na razie.